Cześć, tu Gorigon, witam was bardzo serdecznie. Nie w kolejnym odcinku, bo jest to powiedzmy takie sześć kropka jeden albo sześć kropka pół czy coś. Taki odcinek pomiędzy odcinkami dla chętnych, e, krótki, dlatego że po prostu przygotowywałem się do nagrania kolejnego odcinka, w którym będziemy już robili jakąś konkretną rzecz. E, no i miałem taki problem, że zaczęliśmy tracić e, energię, mieliśmy po prostu blackout, tak? W związku z tym, że nasze, nasza elektrownia nie wyrabiała, więc w tym krótkim, w tej krótkim szorcie nagramy, nagramy sobie po prostu budowanie, budowanie drugiej elektrowni na drugim i jedynym, który mi się udało znaleźć, złożu węgla. Bo to jest dość duży problem, że w ogóle nie mamy tutaj nigdzie węgla na tej mapie jakoś za bardzo. Już teraz nic nie mogę odkryć, bo odblokowałem sobie kolejkę badań, więc i dodałem wszystkie badania po kolei, które mogłem. Wszystkie już zbadaliśmy, trzeba będzie zaraz budować kolejne pakiety naukowe. Natomiast tak, nie mogę nigdzie znaleźć węgla, więc może trzeba będzie rozważyć po prostu używanie ropy naftowej jako paliwa. No a poza tym to co? Zróbmy sobie tutaj na tym patchu węgla po prostu elektrownię. O. I będzie to czterdzieści kotłów parowych i osiemdziesiąt silników parowych. Gdzieś tu mam wiertnicę, więc postawmy na początku wiertnicę. Pyk. Pyk, dobra. No, chciałbym cały ten patch zająć tak naprawdę, żeby go, go w pełni wykopać i w pełni zmaksymalizować jego zużycie. I myślę, że on będzie tylko na razie do elektrowni po prostu, na ten czas. E, dlatego, że yy, no, że ewidentnie, yy, ewidentnie jeśli dzielimy to z, yy, z hutami i tak dalej, i tak dalej, to po prostu ten węgiel w pewnym momencie zaczyna nie docierać i zaczynamy mieć albo brownouty, albo blackouty po prostu. Yy, więc tak. W ogóle, czy, czy mamy już sieć sterowniczą? Mamy sieć sterowniczą. Moglibyśmy w ogóle zrobić jakieś takie myki z siecią sterowniczą, ale chyba potrzebowalibyśmy do tego baterii, a niestety jeszcze nie mamy, nie mamy materiałów na zrobienie baterii. Jakieś takie, że jeśli akumulator nie jest w pełni naładowany, to na przykład odcina tą elektrownię od reszty fabryki i czeka, aż ona się naładuje w pełni i tak dalej. No ale to już może w przyszłości. Pyk.
Dobra, i ostatni rządek nam został. Ups. Wow. To też... O, no, tutaj nie możemy zbudować słupa. Czy możemy zrobić chociaż jeden landfill? Nie, chyba w ogóle... A nie, możemy zrobić, dobrze. Chcielibyśmy, żeby to było tutaj. No i super, mamy całe połączone. Dobra, to mamy zrobione. Teraz y, kotły parowe i potrzebujemy jeszcze... A, to sobie doprowadzimy rurami wodę, tak możemy ustawić tak, jak nam się podoba. O, y, zapomniałem jeszcze, zróbmy na samym początku y, te taśmociągi. Myślę, że to nie będziemy jakoś bardzo... Mm, <clears throat> nie będziemy jakoś bardzo kombinowali z balansowaniem. Po prostu zrobimy dwa i dwa, połączymy. O, coś takiego powiedzmy. Dobra, czyli co? Tu sobie leci to, tu sobie leci to, czyli kotły parowe muszą być po tej stronie. Powiedzmy coś takiego. Yy, a, już pociągnijmy do końca. Dobra. Z drugiej strony zrobimy to samo. No i git. Yy, I teraz tak. Yy, a, mogliśmy przerwy w sumie zostawiać, no ale trudno. Mamy lepsze słupy, to nie musimy. Ups. Miejmy nadzieję, że to nie striggeruje jakoś zbytnio bajterów lokalnych. Trochę pojeździłem po mapie i też odkryłem, gdzie są. Tutaj są najbliżej. Możliwe, że stąd zaczną przybiegać, jak odpalimy tutaj tą elektrownię. No ale zobaczymy, to wtedy będziemy sobie radzili z tym problemem, jeśli się pojawi.
Dobra. No niestety nie mam wolnych podajników, już to będzie trochę mniej wydajne, bo te szybkie zużywają więcej prądu i tak naprawdę nie są tutaj potrzebne. No ale już zróbmy tak. Dobra. Tu spokojnie wystarczyły te żółte mm, podstawowe podajniki. Dobrze. Czy to jest ok? Nie. Tak będzie ok. Dobra. I zasilimy to na początku drewnem, które musiałem sczopować, żeby postawić tutaj te rzeczy. Zróbmy tak, słuchajcie. Wtedy ja nie będę musiał odmierzać i może wtedy będzie mniej triggerowało różne osoby. Yy, dodajmy to do schematu. O, fuck. Pyk. Yy, usuńmy to, usuńmy to i zostają nam same słupy wtedy i możemy je sobie, o, tu ładnie postawić na schemaciku. Czy to jest na pewno dobrze? No jest dobrze. Jakby nie patrzeć. Dobra. I gdzie ten schemat? Tylko wrzuciłem. No, to już zrobię kontrol C tutaj. Ups, obok oczywiście postawiłem. Pyk. Dobra. To jest postawione, czyli zostaje nam doprowadzić tutaj tylko wodę z pomp. Czy mam pompy tutaj? Mam tutaj. Dobrze, myślałem, że może są w samochodziku, a na szczęście nie. Dobrze, mam dużo podziemnych rur.
Dobra, to musimy to postawić. Czy mam światełka? Mam. No to i tak nic nie zmieni, bo nie mamy prądu. Yy, czy tutaj... A, tak naprawdę już moglibyśmy odpalić ten pierwszy rządek. Yy, drewno chyba mam w samochodzie, tak. Pyk. No i jest prąd, wyśmienicie. Yy, to doprowadźmy drugi tutaj. Yy, drugą rurę. Rurociąg zasadniczo. Pyk, pyk. A wy nie macie prądu? Aha, bo nie podłączyłem tego. No i super. Tu mogę tak naprawdę nawet wrzucić jeszcze ten węgiel, który mam w plecaku. Pyk. Dobra, i wy zaczynajcie pracować. No dobra, to by było na tyle. Tak jak mówię, krótka forma dla chętnych dodatkowa. Także zapraszam na kolejny odcinek, który będzie pewnie jutro, bo wrzucę to we wtorek. I co? Jeśli wam się podobało, to pamiętajcie, żeby polubić wideo, zasubskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam was bardzo gorąco. Gorigon.